Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać kilka pięknych kartek okolicznościowych z okazji Objawienia Pańskiego, czyli Święta Trzech Króli. W filmie znajdziecie przegląd różnych wzorów kartek, od klasycznych po nowoczesne, z motywami religijnymi i świeckimi. Pomysły na własnoręczne wykonanie kartek, pokażę Wam kilka prostych i efektownych technik, które możecie wykorzystać. Gdzie kupić piękne kartki? Podzielę się z Wami moimi ulubionymi sklepami i stronami internetowymi, gdzie znajdziecie wyjątkowe kartki okolicznościowe. Mam nadzieję, że ten film zainspiruje Was do wysyłania pięknych kartek z okazji Objawienia Pańskiego. Zapraszam do oglądania. Witajcie! Zbliża się święto Objawienia Pańskiego, znane również jako Trzech Króli. To wyjątkowy dzień, w którym wspominamy przybycie mędrców ze wschodu do Betlejem, aby oddać hołd nowonarodzonemu Jezusowi. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was piękne kartki z życzeniami, które możecie pobrać i wydrukować za darmo. W naszej galerii znajdziecie różnorodne kartki z życzeniami na Objawienie Pańskie. Każdą z nich jest wyjątkowa i zawiera piękne grafiki oraz wzruszające słowa. Możecie wybrać kartkę z wizerunkiem Trzech Króli, Świętej Rodziny lub Gwiazdy Betlejemskiej. Wszystkie kartki z życzeniami SA dostępne do pobrania za darmo. Wystarczy kliknąć na wybrana kartkę, aby pobrać ja w formacie PDF. Następnie możecie wydrukować kartkę na swoim komputerze lub w punkcie ksero. Po wydrukowaniu kartki możecie ja podpisać własnoręcznie. Napiszcie kilka ciepłych słów dla swoich bliskich i przyjaciół, aby wyrazić swoje życzenia z okazji Objawienia Pańskiego. Gotowa kartkę możecie wysłać poczta tradycyjna lub wręczyć osobiście. To piękny sposób, aby pokazać swoim bliskim, że o nich myślicie i życzycie im wszystkiego najlepszego w tym wyjątkowym dniu. Mamy nadzieję, że nasze kartki z życzeniami na Objawienie Pańskie przypadną Wam do gustu. Zachęcamy do pobrania i wydrukowania kartek, aby móc złożyć swoim bliskim piękne życzenia. Niech ten dzień będzie pełen radości i pokoju. Hello dear ones! On the occasion of the Feast of the Three Kings, which falls on 19 January, I have prepared for you a collection of beautiful greeting cards. You can download them for free and send them to your loved ones to extend wishes on this special occasion. Kartki, które dla Was przygotowałam, są pełne radości i ciepła. Znajdziecie na nich piękne grafiki, wzruszające cytaty i oczywiście szczere życzenia. Każdą kartka jest inna, więc z pewnością znajdziecie taka, która idealnie pasuje do osoby, do której ja wysyłacie. Wśród kartek znajdziecie zarówno te z życzeniami w formie prozy, jak i te z życzeniami w formie rymowanej. Niezależnie od tego, która formę wybierzecie, jestem pewna, że wasze życzenia trafia prosto do serca osoby, do której je wysyłacie. Pamiętajcie, że najważniejsze jest to, aby życzenia płynęły prosto z serca. Niezależnie od tego, czy wybierzecie prozę, czy rym, ważne jest, aby słowa były szczere i prawdziwe.
Wtedy Wasze życzenia na pewno przyniosą radość i uśmiech na twarzy osoby, do której je wysyłacie. Mam nadzieję, że moje kartki okolicznościowe na Święto Trzech Króli przypadną Wam do gustu. Zachęcam Was do pobrania ich za darmo i wysłania do swoich bliskich. Niech ten wyjątkowy dzień będzie pełen radości, ciepła i miłości.